Ursula von der Leyen dogadała najbardziej frajerski deal w historii Unii Europejskiej. Trump postanowił szantażować wszystkie kraje na świecie i wymuszać na nich nierówne układy handlowe. Było z góry jasne, że te słabsze kraje, słabsze gospodarki będą musiały się ugiąć przed tym szantażem, no ale Europa to jest inny przypadek. Więc von der Leyen miała naprawdę silne karty w ręku. Wszyscy oczekiwali, że będzie twardo stać w obronie gospodarczych interesów naszego kontynentu. No ale okazało się, że interesy paru niemieckich firm są ważniejsze. No to jak wygląda ten deal? My płacimy cła, Amerykanie nie płacą cła. Będziemy kontraktować olbrzymie ilości nośników energii ze Stanów Zjednoczonych. Von der Leyen chce nas zapakować w długoterminowe uzależnienie energetyczne od Stanów Zjednoczonych. No i wisienka na torcie, czy inwestycje. Ursula von der Leyen zgodziła się na to, żebyśmy musieli eksportować kapitał z Europy do Stanów Zjednoczonych. A zamiast rozwijać nasze przewagi konkurencyjne, zamiast budować nasze siły wytwórcze, pieniądze z Europy będą pracowały na dobrobyt gospodarki amerykańskiej. Zgadzać się na tak nierówny układ w chwili, kiedy mamy silne karty do gry, to jest po prostu głupota. Zamiast stać na straży zasad, które są w interesie gospodarczym Europy, zamiast dać nauczkę tym, którzy chcą wymuszeniem i szantażem rozwiązywać swoje problemy gospodarcze, europejska centroprawica, bo to ona rządzi dzisiaj Komisją Europejską, pozwala Trumpowi na wszystko.